Cześć, w tym filmiku wyjaśnię, jak możesz zagrać ze znajomymi w Palworld. Istnieją dwie platformy, na których można to zrobić, jest to Steam oraz e, Xbox. E, natomiast warto tutaj od razu wspomnieć, że nie da się w tym momencie przynajmniej e, grać e, między tymi dwiema platformami. To znaczy, jeżeli ktoś z Was gra na Steamie, mm, część z Was gra na Steamie, część z Was gra na Xboxie, to w tym momencie będzie niemożliwe dołączenie do siebie nawzajem i granie na wspólnym serwerze. Jest to spowodowane różnymi wersjami gry, ponieważ na Steamie i na Xboxie są różne wersje gry. Być może w przyszłości będzie to naprawione, natomiast w tym momencie jest to niemożliwe. W każdym razie, kiedy już gracie na tej samej platformie, ktoś z Was musi stworzyć świat. Także wchodzimy w Start Game, zakładamy nowy świat, wybieramy jakąś tam dowolną nazwę i należy pamiętać, aby zaznaczyć multiplayer. Więc zaznaczamy tutaj on, włączamy multiplayer. Oczywiście ustawiamy tutaj poziom trudności i następnie klikamy OK. I w tym momencie oczywiście tworzymy nowy świat, więc cały postęp rozpoczynamy od nowa. Tworzymy postać i tak dalej, i tak dalej. Teraz, jeżeli chodzi o znajomych, aby dołączyć właśnie do kogoś, wybierają Join Multiplayer Game Invite Code. I tutaj dołączenie do serwera polega w ten sposób, że host serwera, czyli osoba, która stworzyła świat, będzie miała widoczny invite code, który należy wysłać właśnie znajomym i znajomi tutaj go wklejają, wpisują i klikają OK. Aby znaleźć ten kod, ten invite code, wchodzimy Escape, aby wejść w opcje. Następnie właśnie w opcjach tutaj mamy invite code, możemy kliknąć tutaj na oko, aby odsłonić ten kod, możemy kliknąć na tę ikonkę, aby skopiować i następnie możemy po prostu wkleić. I to jest tak naprawdę tyle w momencie, kiedy wasi znajomi, kiedy wy wszyscy dołączycie do jednego serwera, będziecie mogli na przykład skorzystać z funkcji gildii, będziecie mogli podejść do siebie i zaprosić się nawzajem do gildii, aby być w jednej gildii. Jeżeli tak zrobicie, no to będziecie mogli stworzyć wspólne bazy, to znaczy kiedy postawi ktoś z was palboxa, to będzie wasz wspólny palbox, będziecie mogli wspólnie wykonywać misje, levelować waszą bazę i z niej korzystać i tak dalej, i tak dalej. Tak samo będziecie mogli wspólnie zarządzać swoimi palami w bazie. I to tak naprawdę tyle. Oczywiście, jeżeli chcecie, to nie musicie wcale dołączać się do gildii, możecie tworzyć dwie oddzielne bazy. Jeżeli możesz, to zostaw suba oraz łapkę. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.